Łagów leży w Dolinie Kielecko-Łagowskiej. Położony jest nad spokojną rzeką Łagowicą, będącą dopływem Czarnej Staszowskiej. Leży na skrzyżowaniu głównych dróg komunikacyjnych Kielce, Opatów, Sandomierz oraz Starachowice-Stopnica. Osada nasza leży u podnóża Gór Świętokrzyskich. Niegdyś król miał tu kasztel. Przed wielowiekami Łagów miał znaczenie handlowe, gdyż leżał na pograniczu żyznych lasów opatowskich i puszczy. W 1502 roku spalili go Tatarzy, jednak wnet się odbudował. W okresie II wojny światowej w 1944 roku ponownie został spalony. Obecnie Łagów jest siedzibą gminy. Zapraszamy więc Państwa do naszej miejscowości, przepięknie usytuowanej w zespole parków krajobrazowych Gór Świętokrzyskich, gdzie można tu pooddychać świeżym powietrzem, gdzie woda jest nieskażona, a zieleń soczysta i zdrowa.
W pogodne dni widać stąd wieżę telewizyjną na Świętym Krzyżu, a nawet kominy elektrowni Połaniec. Wieś Sędek, najwyżej w gminie Łagów położona, jest najbardziej bodaj malownicza. Świętokrzyskie połoniny nie ustępują urodom bieszczadzkim czy sądecczyźnie, tyle że Polakom niemal są zupełnie nieznane. Do nowoczesnej Europy także stąd dosyć odległa droga. Przeciętna wielkość 1511 gospodarstw nie przekracza 5 hektarów. Uprawia się niemal wyłącznie zboża pośredniejszych gatunków i ziemniaki, co nie przysparza miejscowym rolnikom znaczących dochodów. Wśród prawie 8 tysięcy stałych mieszkańców przeważają kobiety. Dzieci i młodzież szkolna stanowią 1/4 gminnej społeczności. Liczba łagowskich obywateli systematycznie, acz powoli stale się zwiększa, mimo trudnych warunków codziennego bytowania. Administracyjnie gmina dzieli się na 19 sołectw. Samorządowa rada liczy 20 osób. Przeważają nauczyciele i rolnicy.